Dzień dobry. Mam dziś do zaprezentowania mieszkanie. Mieszkanie znajduje się na ulicy Okrzei. Jest to jedna z głównych ulic w Kłodzku. Kamienica została niedawno odrestaurowana i myślę, że lokalizacja jest świetna. Powierzchnia użytkowa tego mieszkania to osiemdziesiąt osiem metrów, co przekłada się na trzy pokoje, kuchnię, łazienkę. Nieruchomość jest ogrzewana pięknymi piecami kaflowymi, które na dzień dzisiejszy spokojnie mogą spełniać nadal swoją funkcję. Natomiast jeśli chcieliby Państwo zamienić piec kaflowy na piec dwufunkcyjny gazowy, jak najbardziej jest to możliwe. Mieszkanie jest rozkładowe, dzięki czemu każdy z domowników spokojnie znajdzie swój kąt. Cena mieszkania to trzysta czterdzieści tysięcy do lekkiej negocjacji. Jeśli zainteresowała Cię oferta, zapraszam do linku, który jest w opisie naszej oferty oraz do kontaktu z opiekunem nieruchomości. Zapraszam do zajrzenia na naszą stronę Północ Nieruchomości Oddział Kłodzko, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie.